Pierwszy list świętego Pawła do Tesaloniczan, rozdział piąty, od wiersza szesnastego do dziewiętnastego. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, za wszystko dziękujcie, gdyż taka jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Ducha nie gaście. Możemy zastanawiać się, jaka jest Boża wola nad wieloma rzeczami w naszym życiu, gdy szukamy odpowiedzi, gdy mamy jakiś dylemat w podjęciu decyzji, jak najbardziej. I potrzeba na to na pewno czasu i modlitwy, i poradnictwa, jak najbardziej zdani jesteśmy też na siebie, na mądrość innych ludzi, aby odkrywać Bożą wolę. Jest jednak Boża wola bardzo wyraźnie objawiona. Tutaj w tym tekście czytamy, jaka jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem nas. A więc co do tego nie mamy żadnych wątpliwości, że mamy zawsze się radować, że mamy nieustannie się modlić i przede wszystkim, na co chciałbym zwrócić uwagę, za wszystko dziękować. Po to, aby nie gasić ducha. Inspiracja Ducha Świętego w naszym życiu zawsze nas będzie mobilizować do tego, abyśmy byli wdzięczni. I nie chodzi tylko o wypowiedzenie słowa dziękuję, tak jak rodzice uczą dzieci, czy powiedziałeś dziękuję, napominają, bo ktoś czymś ich obdarował, czy podziękowały. To nie chodzi tylko o powiedzenie słowa, tu chodzi o postawę dziękczynienia. Kiedy mamy taką postawę wdzięczności w naszym życiu i to za wszystko. Oczywiście, kiedy przeżywamy trudności, nie musimy dziękować za problemy, za chorobę, ale za to, że Bóg z nami jest w tej dolinie ciemności, dolinie choroby czy nawet śmierci. Bo jeżeli mamy taką postawę i nie dziękujemy, sprzeciwiamy się Bożej woli. Jedno jest pewne, że kiedy mamy postawę wdzięczności, to będzie nas to skłaniać do modlitwy, będzie to wzbudzać w nas radość i możemy być też pewni, że w tym będzie takie prowadzenie Ducha Świętego. Ludzie, którzy nie wyrażają wdzięczności, są bardzo często posępni, są niezadowoleni, sfrustrowani, skoncentrowani, przesadnie skoncentrowani na swoim życiu, na swoich problemach. Nie potrafią wyjść poza obszar w swoim myśleniu, oczywiście poza obszar danych problemów, trudności, cały czas się na tym koncentrują, a Biblia daje nam wyraźną wskazówkę i taka jest przede wszystkim Boża wola, abyśmy weszli w postawę dziękczynienia.
Bo zawsze, nawet w największych trudnościach, mamy też powody, dla których możemy być wdzięczni. Oczywiście przede wszystkim za to jesteśmy wdzięczni, że Pan Bóg nas nigdy nie opuszcza, że Jego łaska obfituje w naszych słabościach, że właśnie kiedy jest nam ciężko, Jego moc objawia się w pełni. Czyż nie jest to powód do wyrażenia wdzięczności? Czyż nie pojawia się w trudnej sytuacji naszego życia taki pewien optymizm i taka siła, którą Bóg nam daje, Ducha Świętego, który nas zaczyna inspirować do właściwej postawy. Zaczynamy się modlić, zaczynamy wchodzić w taką właściwą aktywność, zaczynamy wchodzić w modlitwę i zaczynamy się radować. Zawsze się radujcie. I oczywiście też nie chodzi o to, żebyśmy zawsze podskakiwali, mieli humor i, i jak wielce byli entuzjastyczni. To nie o to chodzi. Tu chodzi o postawę serca. Mam radość w swoim sercu, która jest moją siłą. Bo wiem, że wszystkie moje sprawy są w Bożych rękach, pod Jego kontrolą. Chcę za wszystko dziękować. Taka jest wola Boża. Nie będę milczeć, nie zamilknę. Nawet gdy gdzieś nie mam ochoty w sobie, żeby otworzyć usta, i tak na przekór sobie, tak jak nawet na przekór sobie wyznaję grzechy, tak jak na przekór jakiemuś może strachowi wyznaję, że Jezus jest moim Panem, gdy mam ku temu okoliczność, mam w tym taką wolność jednocześnie, również na przekór sobie, gdy nie chce mi się dziękować, przyjmuję postawę wdzięczności. Zaczynam skoncentrować się na tym, co jest dobre, na Bożej obecności, na Bożych obietnicach. Nigdy nie jest beznadziejnie, bo Pan Jezus zawsze jest Panem każdej sytuacji w naszym życiu. Chcę zachęcić nas dzisiaj do tego, żebyśmy nie milczeli, ale abyśmy zawsze dziękowali. Dziękczynienie to jest postawa, ale to jest też wyraz obfitości naszego serca przez nasze usta. Tego, co jest w nas. Jeżeli w naszych sercach jest wdzięczność, to w trudności podziękujemy, że Pan nas przeprowadzi, że mamy słowo, którego możemy się uchwycić. Dopomóż nam, Panie Jezu, abyśmy właśnie według Twojej woli postępowali. To jest tak jasne, tak objawione nam, co do tego nie ma wątpliwości. Chcemy za wszystko Ci dziękować, za to, że jesteś z nami i w dolinie ciemności. Chcemy zawsze się modlić. Niech ta wdzięczność inspiruje nas do modlitwy, do otworzenia swoich ust w modlitwie, serca ust w modlitwie. A wiemy, że wtedy Ty też napełnisz nasze serca radością, że nie będzie ona jakaś wymuszona w nas, ale będzie rezultatem właśnie postawy dziękczynienia i modlitwy. I w tym będziemy mogli wyraźnie odczuwać prowadzenie Twojego Świętego Ducha. Nie będziemy Twojego Ducha gasić w nas, ale będziemy dawać miejsce w naszym sercu na działanie Twojego Świętego Ducha, aby imię Jezusa było uwielbione. Amen.